Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły stołki. Gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił, i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze: Zmiłuj się, waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł: wolnoć, Tomku, w swoim domku. Cóż było mówić, Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, puk, zamknięto, spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam? Cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co waćpan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ, mospanie, mnie kapie po głowie. A Paweł na to: wolnoć, Tomku, w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie: jak ty komu, tak on tobie.